Odpowiedź na koronne pytanie, ile diesel może palić w mieście w godzinach szczytu, <laughs> czyli w okolicach godziny dziewiątej. pięć i trzy dziesiąte litra. Yy, a korki były. Yy, I sam jestem w szoku, że yy, samochód pali mniej yy, podczas takiej pogody niż w upalny dzień. Tylko dlatego, bo klimatyzacja nie działa. No, pięć i trzy to mm, przyznam szczerze, że yy, o tej porze jeszcze mi się chyba nie zdarzyło zejść do o, pięć i dwa, zejść do takiego wyniku. Czy uprawiam ekodriving? Może nie jakiś przesadny, ale trochę tak. Ale nie będę was oszukiwać. Korki dzisiaj nie były jakieś mega straszne i to od razu pięknie przekłada się na spalanie. No już jestem na miejscu. Jeszcze tylko jeden skręt. pięć litrów. Chyba jeszcze nigdy nie udało mi się na tym dystansie dwudziestu pięciu kilometrów osiągnąć takiego rezultatu. O. No i już zostanie pięć i jeden przez to, że nie załapaliśmy się niestety na zielone światło, a przyjdzie nam tutaj na nie troszeczkę poczekać.